Miejsce w edukacji przedszkolnej tym, którzy do tej edukacji mają prawo, zapewnia gmina. No pan burmistrz w swoim wystąpieniu tę troskę tutaj już przedstawił, bo to jest zadanie władz dzielnicy, żeby dzieci w określonym przedziale wiekowym te miejsce w edukacji przedszkolnej miały. I tutaj do tego dodam tylko jedno zdanie, że gdyby się zdarzyło, że tych miejsc w edukacji przedszkolnej w publicznych przedszkolach czy też innych formach wychowania przedszkolnego było za mało, to gmina na zasadzie ogłoszenia konkursu, ale tu nie będziemy o tym opowiadać, bo to nie temat naszego spotkania, może w inny sposób zorganizować, wykorzystując do tego edukację przedszkolną niepubliczną, która wtedy musi działać na zasadach edukacji publicznej. I proszę Państwa, to jest bardzo ważna informacja i chyba ostatnia w tym miejscu, w tym momencie w moim wystąpieniu. Jeżeli dziecko będzie w oddziale przedszkolnym, w szkole, która jest inną szkołą niż jego obwodowa. Zakładamy, że dziecko jest w oddziale przedszkolnym w szkole, ale ta szkoła nie jest dla dziecka szkołą obwodową, to w przyszłym roku szkolnym dziecko może pójść do pierwszej klasy właśnie do tej szkoły nieobwodowej bez postępowania rekrutacyjnego. Bo generalnie co do zasady Państwo wiecie, że ustalone są obwody i dziecko uczestniczy w edukacji szkolnej w szkole obwodowej. A tutaj to jest nowy przepis, który stworzył taką dodatkową możliwość. Czyli to, o czym przed chwilą mówiłam, pokazane tu jest teraz tak na schemacie, może bardziej wyraźnie widać. A więc roczne przygotowanie przedszkolne w szkole nieobwodowej, wniosek rodziców i wtedy dziecko jest przyjęte do klasy pierwszej bez postępowania rekrutacyjnego.